Dobra, zacznij.
Dlaczego ja siedzę jak debil, a ty siedzisz normalnie?
Bo jestem normalny.
Już.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Obiecany Q&A z żoną.
Nie można zrobić nic już.
Z żoną. Zadawaliście pytania na Facebooku i Instagramie odnośnie...
A ciszej. Spokojnie.
Ja normalnie mówię.
Nie, głośno. Ale dobrze.
Normalnie mówię.
Nie.
Pytań i tak większość będzie do Marty, czyli Oscypkowej.
Oj nie, nieprawda.
I więc ja mógłbym tu w sumie wyjść, ale dobra. Zaczynamy od postu...
Porówno jest.
Nie jest porówno. Zaczynamy od postu na Facebooku. Pierwsze pytanie. Ile razy Oscypkowa wyciągała kulki z prania albo z butów?
To proszę mu wysłać naszywkę albo coś innego, bo to jest bardzo dobre pytanie. Za każdym praniem. Za każdym praniem munduru.
Nieprawda. No to tak, bo gdzieś tam się wciśnie ta kulka.
Ale naprawdę, za każdym.
Ale...
To za każdym, a później jeszcze jak piorę następne rzeczy, to i tak znajduję kulki, które zostały po mundurze.
Nie.
Tak.
Nieprawda.
Od tej pory będę cię wołać i będziesz je wyciągał z pralki.
No, będę robił zdjęcia.
A jak się zepsuje, to w ogóle kupujesz nową i to bez żadnej dyskusji.
Tak się kiedyś popsuje.
Powinno być jeszcze pytanie, jak często znajduję rzeczy od replik w pralni, w pralce.
No to... Nie, od takich rzeczy nie było. Co?
Jak nie?
Replikę znalazłaś?
A śrubki?
A śrubki. Śrubki to mogą być też z pracy.
Nie, to są twoje śrubki.
No, następne.
Także bardzo często, tak.
Następne.
I jest tutaj dowód, że jak się zepsuje pralka, to kupujesz pralkę.
Następne.
To jest pierwsze. Pierwsze od Sandry.
Ostatnie.
Ale to było pierwsze dodane, bo jadę od dołu.
No dobra. A no tak. No tak. Faktycznie.
Jak żona widzi twoje hobby, jak latanie z pistolecikami, czy rozumie, co w tym jest?
Do ciebie pytanie.
Ja chciałam odpowiedzieć tak bardzo prosto i ale nie wiem, czy to można tak na YouTubie.
Jak nie będziesz przeklinać, to można.
Tak? A tak? To można tak?
No to wypipam cię.
Więc dopóki... Jak możesz? Dopóki nie mówi do mnie podczas seksu imieniami swoich kolegów z drużyny, jest okej. Reszta mi nie przeszkadza. A nie, poczekaj, bo to było pytanie, bo tu było takie pytanie, coś tam o jajka, czy się... A tak, jak żona odbiera bawienie się kulkami z kolegami.
A to później.
To przepraszam, to ta odpowiedź moja jest na to pytanie.
No. A jak żona widzi twoje hobby? Ja ogólnie wiem, że to hobby dla niego dużo znaczy. To znaczy pomaga mu się wyładować, pomaga mu... No to jest takiego odskocznia od normalnego życia. No a nasze życie jest takie, że tak powiem, dziecko, praca, dziecko, praca. Więc jak on leci na tą strzelankę, to wiem, że dla niego to jest no taka mega wolność. I widzę to po prostu, że jak wraca, to no jest zupełnie innym człowiekiem, w sensie, że jego nastrój jest no o 180 stopni. Więcej się uśmiecha i tak dalej. Także wiem, że dla niego to jest bardzo dużo pod kątem takiego wyładowania się też. A no hobby to poświęca się temu w 100%, więc wydaje mi się, że jako hobby, ale też bardziej jako mega odskocznia od normalnego życia. Także ja nie za bardzo rozumiem ten skok adrenaliny, to znaczy jak zawsze się pytam, to
<laughs> No mów, mów, mów.
<laughs> jak zawsze. Uważaj, bo zaraz poleci. No i widzisz? I teraz ja nie pamiętam, co powiedziałam. Co ja chciałam powiedzieć? No nieważne. Dobra. No nieważne. No i tak, taki będziesz miał tu Q&A, bo teraz nie, żeś z tego
Następne. Następne.
Aha, że nie rozumiem, bo jak go kiedyś spytałam, co ty w tym widzisz, to on lubi ten skok adrenaliny. No ja nie lubię w ogóle adrenaliny, nie jeżdżę na żadnych kolejkach górskich ani nic, więc mnie totalnie to nie rusza. No ale że on jest taki, że na każdą kolejkę górską i inne rzeczy, także... No ja nie rozumiem skoku adrenaliny, ale on to lubi, więc szanuję. Drugie pytanie od Łukasza. Jak żona odbiera bawienie się kulkami? A no to odpowiedziałam. No, dopóki nie mówisz do mnie imieniami Sebastiana i innych kumpli, to jest okej. O, to do ciebie.
Znaczy ostatnio mi się Sebastian śnił nawet. <laughs>
A kiedy żona ci się ostatnio śniła?
Ale nie pamiętam.
O, także taka sytuacja. Sandra pyta znowu, czy masz jakiś konkretny cel w Airsofcie? To już pytanie do ciebie.
No to już głębokie. No to...
Nie no, konkretny cel to jeden.
No. <laughs> Więcej replik. O, to jest cel mój w Airsofcie.
Jak więcej? Przecież tam już nie ma miejsca. A przepraszam, można mieć więcej?
Jeszcze są inne ściany. No, więcej. Nie, a tak naprawdę to co? To zabawa. Dobra zabawa. I spędzanie czasu ze świrami.
Pamiętaj, że to musi być prawda.
No.
Ale przyszło ci pierwsze do głowy o tych replikach.
Mhm. Ale później dobra zabawa. No. <laughs>
Musimy w następnym roku wymyślić twoje nowe postanowienie na nowy rok.
Więcej replik.
Nie, żebyś się ograniczył do 3.
Przemilczę to.
Dobrze, lećmy dalej. O! <laughs> A to jest dobre pytanie. Niko pyta, czemu nie zrobisz ładniejszego pokoju nagraniowego?
Bo mnie nie stać. <laughs>
<laughs> To jest akurat szybka odpowiedź. A ciekawe, co znaczy ładniejszy według niego.
Pewnie takie ładne ściany, tak, nie tak jak Maniek ma, tak ładnie kolorowo, tak, no Maniek ma tak fajnie, pozdrawiamy Mańka.
Może za mało różu masz. A to nie wiem, jak Maniek ma, to musisz mi pokazać. Tak, pozdrawiamy. No wiem, który to jest Maniek, bo cały czas o tobie słyszę, ale nie wiem, jaki masz pokój nagraniowy, więc... Ale będę wiedzieć, pokażę mi. Jak postrzegasz przyszłość Airsoftu? A to jakiś Igor chyba po niku tak wnoszę, że jakiś Igor. Jak postrzegasz przyszłość Airsoftu w Polsce? Myślisz, że kiedyś może stać się coś, co sprawi, że dużo osób może odejść od tego środowiska?
Znaczy co roku odchodzi masę, nie ukrywajmy, airsoft jest sezonowy, dużo ludzi zaczyna, jak jest ciepło po prostu, bo koledzy biegają, a jak przychodzi zima, pizga i gilu nosa wisi, to już kończą. I repliki nagle jest wysyp repliki na jesień. A przyszłość airsoft w Polsce, no póki coś się nie odwali, że rząd nam zacznie to ograniczać, to będzie cały czas tak samo. Znaczy już zmienia się pod kątem takim, że dużo ludzi zaczyna z tego żyć w sensie pól airsoftowych. Pojawiają się fajne, zorganizowane scenariusze, te pola są rozwijane. Tak jak byliśmy ostatnio ze Sebastianem w Łodzi,
To fajnie, nie? Bo to coś innego zawsze jest.
to nie była Łódź, to był piątek. Środek Polski, tam jest geograficzny środek Polski. Piątek Mały, czy jakoś tak, obok Łodzi. No to tam fajnie, naprawdę organizacja, warto było zapłacić te 3 dychy i pojechać te 120 km, no bo tak, teren przygotowany, fajnie zrobiony, zawsze kilka wejść i tak dalej, zadbany, trochę się rozlatuje, ale tam dawał radę. I dużo pól jest takich w Airsofcie, wiem, że w Krakowie są takie pola, które odwiedzimy, mam nadzieję z Sebastianem też w tym roku i wam pokażę je, zresztą dobrze je znacie. Także pod kątem komercyjnym bardziej pewnie będzie coś dostępne, ale takie niedzielne typowe rąbanki za darmo też nie umrą, a ludzi, to wszystko zależy od sezonu, ile ludzi będzie.
Drugie pytanie to jest pokaż swoje zwierzątka. Rozumiem, że chodzi o te repliki, które jest bardzo mało.
Mamy dwa szczury i psa, ale ten pies śpi z Jaśkiem, szczury też śpią.
Ale to chyba nie o te zwierzątka chodzi.
A repliki to widzicie co chwilę.
Ale to możemy je tu teraz wkleić.
Nie.
Nie? Nie wkleimy ich wszystkich?
Nie, bo za długo by było.
A takie po sekundzie tylko zrobisz. Tak zrobisz.
Dobra, no to coś wymyślę.
To tu będzie. A później.
Jak mi się będzie chciało.
O, będzie ci chciał. Dobra, następne jest pytanie też od Igora. Igor tu w ogóle dał 4, on jest chyba tutaj szaleństwo, bo on chyba nadał na więcej. Jaka jest replika, o której marzysz, a jest praktycznie niedostępna?
No to mam ją. <laughs> <laughs> G28.
Czyli już nie potrzebujesz więcej.
Nie no, więcej inne, ale to już spełniłem marzenie, mam ją. <laughs>
To też ją tu wkleisz.
Często ją wklejam. Zresztą macie na samej górze na Instagramie. Zawsze ją.
Dobrze, czyli odhaczam to pytanie. Następne pytanie też od Igora. Czy planujesz wyjazdy na jakieś, nie wiem, czy dobrze przeczytam, meet-upy, na przykład ATP w Katowicach lub ogólnie konwenty ASG jak ten w Krakowie?
Znaczy tak, w Krakowie konwent mnie zaskoczył datą, a pewnie byśmy coś pomyśleli, żeby się zjawić ze Sebastianem, jakiś materiał nagrać, bo wiem, że tam był Maniek, Blacha był, także kilka osób fajnych było, zresztą bardzo przyjemny konwent. Ale tak, planujemy, pewnie jak jakiś będzie typu Pyrkon, tylko airsoftowy w Polsce, to się zjawimy, jest, no bo zaczynają się pojawiać.
A jest takie coś?
A jeśli chodzi o ATP w Katowicach, jeśli Kaczor mnie wpuści, to przyjadę. No byłem już na ATP kiedyś w Łodzi, jak to było w każdym mieście inne rozgrywki. Teraz wiem, że w tych Katowicach bardzo fajnie im to wyszło rok temu. W tym roku chyba jest koniec marca. Taki jest plan, że się to wydarzy, finały ATP. I na tych finałach nie tylko ja będę, będzie też wielu innych, ty więcej gadaj.
Co to jest ATP?
Airsoft Team Poland, czyli zawody speedsoftowe.
Aha, dobra, już wiem, to co tam masz te pasy specjalne.
No. Nie, to nie, to ja na zawody jeżdżę AIPS, a oni w getrach latają i robią piu-piu szybko.
Dobra, to już zbyt skomplikowane dla mnie.
No.
Ogólnie zawody.
Tak, takie gejowskie.
Dobrze. Chyba cię z rytmu.
<laughs>
<laughs> Tak, dokończ. Coś.
Nie, już następne pytanie. <laughs>
A następne to chyba musimy rozbić, w sensie, że ty odpowiesz swoją wersję i ja odpowiem swoją wersję.
No.
Bo to jest pytanie Leśnego Elfa. Jest napisane, sądząc po tym, ile twojej rodziny jest na profilu, masz od niej ogromne wsparcie. Więc mam pytanie do pani Oscypkowej, ale wydaje mi się, że ty też powinieneś na nie odpowiedzieć, znaczy swoją wersję. Czy to wszystko bardziej cementuje wasze relacje, przez co jesteście bardziej zgrani, czy jednak odmienne zainteresowania trochę przeszkadzają? Chcesz odpowiedzieć pierwszy, czy ja mam powiedzieć prawdę?
Nie, ja ostatnio gadałem przez ostatnie dwa pytania.
Znaczy, z naszego, mojego punktu widzenia, i Paweł pewnie nie zaprzeczy, to średnio, <coughs> przepraszam, raz na pół roku mamy kłótnię. O airsoft. Tak myślę. Raz na pół roku?
Raz w miesiącu.
Nie, no nie przesadzaj, to już przesada. Nie, ale raz na pół roku to mamy taką ostrą kłótnię.
Znowu jedziesz, nie macie w domu.
To znaczy nie kłótnię! No właśnie, to nie to, że kłótnię, tylko ja trochę mam pretensje, że Paweł wyjeżdża.
A dużo będę teraz wyjeżdżał.
Ale jestem, że tak powiem, usprawiedliwiona, bo wydaje mi się, że to, że tak od czasu do czasu, ale no już teraz trochę rzadziej, się o to trochę posprzeczamy, to przez to, że Paweł ma taki tryb pracy, a nie inny. To znaczy ja pracuję od 7 do 15 i z tym dzieckiem jestem dalszą część dnia. A Paweł niestety jeździ do pracy na 10 do 18, z czego w domu jest o wpół do siódmej.
I ja i dziecko widzimy go ile? 3 godziny tak naprawdę wieczorem. Bo zazwyczaj ja się kładę spać z Jasiem, a on jeszcze skleja filmiki do pracy, skleja filmiki dla was, no grzebie w garażu. Więc tak naprawdę ja go widzę w ciągu dnia 3 godziny dziennie. Później przychodzi sobota, w którą też czasem pracuję. To nie jest tak, że każdą sobotę nie pracuję. No i ta niedziela tylko tak naprawdę jest dla nas. A wszystkie strzelanki zazwyczaj są albo w sobotę, a zazwyczaj w niedzielę.
Wiecie.
Więc no czasem po prostu mam tak, że wkurza mnie to, że no na cały dzień wyjeżdża i ja zostaję z tym dzieckiem, jeszcze nie daj Boże chorym, to już w ogóle jest Armagedon, sama. Z jednej strony wiem, że on tego potrzebuje, a z drugiej strony no jestem po prostu wściekła, że ja zostaję z tym dzieckiem, a on się idzie wyściekać, nie? Także czasem mi się po prostu ta szala goryczy po iluś miesiącach albo no tygodniach, tak, no uleje mi się. No. Także ogólnie wspieram go w tym, ale jeśli, no ja wiem, że to nie, on jeździ co tydzień, tak? To też nie tak, że co tydzień, ale no mówię, jak jest taka sytuacja też kryzysowa, że dziecko mamy chore i ja po prostu muszę z nim zostać, a on jedzie i się tam dobrze bawi, no to mnie po prostu, że tak powiem, nie można kląć, ale uj mnie szczela. I no i jest jak jest, no i czasem mi się uleje, i czasem się o to pokłócimy. Paweł wtedy oczywiście chce rzucić airsoft i sprzedawać wszystkie repliki.
No nie, jeden by się ucieszył.
Tak, no ale ja mu oczywiście wtedy drę się na niego dodatkowo, że głupoty gada, bo się kłócimy. No, jak to mija wszystko, no to mija, ale ogólnie go w tym wspieram i cieszę się, że to ma, tylko lubię, jak jest między tym balans, to znaczy, że nie, że ja z dzieckiem jestem na drugim miejscu, a airsoft na pierwszym, tylko no jednak wolę, jak jestem na pierwszym, że rodzina jest na pierwszym. No. A jeśli chodzi o resztę rodziny, która go wspiera, bo lubi profil, to chyba Paweł powinien się właśnie odpowiedzieć na to pytanie, czy właśnie reszta rodziny go wspiera i czy w ogóle ja go w sumie wspieram, bo tak naprawdę to nie wiem, czy go wspieram, bo tak jak teraz mówię, to wychodzi na to, że w sumie to się tylko kłócimy o ten airsoft, a nie, że cię wspieram.
No bo tak jest. No.
A w sumie to miała być prawda. No to ja powiedziałam swój punkt widzenia, a teraz wydaje mi się, że Paweł powinien.
Nie no, Jasiek z Martą tutaj mi pomagają przy profilu, że sami wiecie, że większość zdjęć jest Marty.
Tak, Jasiek ci pomaga bardzo.
Tak. Jasiek też robi niektóre zdjęcia. Ja Jaśkowi robię. Czasami wkurza Jasiek trochę na sesjach, ale przez to są fajniejsze miny, takie agresywne, wkurzone, to właśnie możecie się domyślić, że już zaczyna kwiunczeć Jasiek i wszystkich wkurza dookoła, bo on już chce jechać czy coś.
Tak, bo on już chce, no, już mu się nudzi.
No, albo chce robić zdjęcie, tak, albo chce robić zdjęcia z tatą.
Albo chce wszystkie zdjęcia z tatą. No. A Paweł chce mieć sam na przykład, nie?
Tak, no i stąd wychodzą takie groźne miny na przykład na tych fotkach.
A reszta rodziny raczej nawet nie wie, że coś robię, więc...
Nie no, wiedzą, ale to raczej jest na zasadzie tylko, że polubią twój profil i po prostu obserwują na zasadzie o, zdjęcie jakieś dodałeś i tyle.
Autystyczne, tak, no, takie autystyczne, że zero, zero reakcji na ten temat.
No właśnie. A nie tam, że tak, a nie to, że porozmawiają z nim na ten temat, nie?
No.
No. To jeszcze moje może będzie na końcu, bo tutaj jeszcze Szrama napisał, czy próbowałeś zachęcić panią Oscypkową do strzelania.
Tak, ale ona się boi wszystkiego, igieł, boi się bólu.
Nieprawda. Nieprawda, nie kłam teraz. Bo co zawsze mówię? Że jak załatwisz kogoś do zostania z Jasiem, to się z tobą przejadę. I nawet wiesz, jaką broń wtedy wezmę. To znaczy replikę. Taka jest prawda. A to miało być Q&A prawdy, więc ja odpowiadam prawdziwie. Więc nie kłam.
Ale mówiłaś, boisz się igieł.
Że się boję igieł. I takie rzeczy. Nie boję się igieł. Dzisiaj choinkę rozbieraliśmy i co?
Na zastrzykach życha.
No dobra, ale to jest igła od zastrzyków.
<laughs>
A nie taka leśna. Czyli ogólnie nie próbowaliśmy. Ja odpowiem na to pytanie. Nie próbował mnie zachęcić do strzelania. Ja powiedziałam, że chętnie...
Pytałem kilka razy, czy chcesz jechać.
Tak, no to...
No i powiedział nie.
Nie, bo nie mamy z kim dziecka zostać, tak powiedziałam. A później powiedziałam, że jak załatwisz...
A to później. Ale przed dzieckiem też mówiłem, to jest nie, że wolisz w domu posiedzieć.
Przed dzieckiem to ty latałeś z takimi replikami, że wstyd było.
Nieprawda.
Prawda.
Nieprawda, bardzo dobre repliki miałem.
Prawda.
Wszystkie moje repliki są dobre.
Wtedy była wieś. Bardzo duża wieś.
Nie.
Dobrze. To już nie mamy więcej pytań. Ja zadam ci pytanie od siebie, ale... O Jezus, noga mi się ścierpła. Ale jak chcesz...
Starość.
<laughs> Tak, starość niestety. No, słuchaj, 30 już do czegoś zobowiązuje. Trzeba opokan kupić, bo się wczoraj ci skończył, widzisz. No, więc ja mam pytanie do ciebie, a ty też możesz mi zadać pytanie, bo w sumie nie zadałeś. To ja ci zadam pierwsze. Ja mam pytanie, czy wolałbyś mnie mieć w swojej drużynie ASG, czy przeciwnej?
Znaczy tak, zależy, czy chciałbym mieć spieprzony cały następny tydzień, czy nie. Bo jeśli nie, no to musiałbym ją <laughs> mieć w swojej drużynie i wszystko pokazywać, a jakby...
Co wszystko pokazywać?
<laughs> A no strzelaj tu... Nie wiem, czy ty ludzi byś widziała w lesie.
To, że noszę okulary, nie znaczy, że jestem ślepa jak kret, mam tylko wadę -1.
No, pogłębiającą się.
A to on ma wadę i nie nosi okularów i ma jeszcze astygmatyzm, także nie dziwcie się, że on czasem do waszych strzela i w ogóle nie trafia, bo on po prostu powinien nosić okulary, ale nie nosi.
Dlatego używam kolimatorów.
Bo okulary to jest wstyd.
Nie, po prostu są niewygodne. A jeśli miałbym to gdzieś, no to chętnie bym do niej postrzelał.
Wiedziałam, że on to odpowie. Wiedziałam, że on by się do mnie wyżywał. Ja wiedziałam to.
Nie, w ogóle bym cię w ogóle nie szukał specjalnie. <laughs>
W ogóle. Poczekaj, bo nos ci rośnie. Tak, wytrzyj go, bo ci urósł. No, ale masz jakieś pytanie do mnie?
Tak.
Boże, taka cisza się zrobiła. No, mów, nie wiem.
No to było to pytanie.
Dobrze, tam jeszcze padło pytanie, czy airsoft wzmacnia nasze relacje, czy je niszczy? Jak myślisz? Ja myślę, że nie ma wpływu jakby, nie?
Domyśl się.
Co ty baba jesteś?
Nie, nie niższy chyba. A jak będzie po tym Q&A rozwód, no to będziecie wiedzieć, że zniszczył, no.
Nie no, mówię, no.
Proste. No.
Nie no, no tak mi się właśnie wydaje, że oprócz tych kłótni takich raz na jakiś czas, to co innego by to mega, jakoś mega mi przeszkadzało czy coś, nie? No to pewnie by miało jakiś wpływ tam na nasz związek, ale tak to wydaje mi się, że nie ma. To znaczy ma neutralny, tak mi się wydaje, bo no może nie, może neutralny nie, może nawet bardziej, może pozytywny, bo ja wiem, że tego właśnie potrzebujesz i później jest, no wiesz, jak ty jesteś szczęśliwy, to ja i Jasiek też jesteśmy szczęśliwi.
Tak.
Więc wydaje mi się, że jak już to pozytywny.
To było mądre.
A ci zaraz walnę. Chyba będzie jednak rozwód po tym Q&A. No. To ja pójdę te papiery drukować, a ty się pożegnaj.
No, także no. Jak się wam podobało, wiadomo, dajcie w komentarzach znać, czy wyczerpaliśmy wasze oczekiwania odnośnie pytań. A was zapraszam do następnego materiału, który pojawi się może za tydzień, prawdopodobnie. Będzie to vlog z pałacu, bo tak planuję nagrać z chłopakami z CO2 Collective. A poza tym nie zapomnijcie subskrybować kanału, żeby wiadomo nie zapomnieć o kolejnych filmach, żeby ich nie przegapić. No i ta łapka w górę zawsze pomoże. Dzięki, pa.
Pa! Ciekawe, czy się głos nagrał. Jak się nagrał, to będzie lipa.
Nie, nagrał się, bo tam tak widzisz, mikrofonik taki skacze i to ślepa.
Nie widzę tam, bo jestem ślepa. A nie widzę tam. Praktycznie. A ty widzisz?
Tak.
To jest blisko, nie?
Ja z bliska nie widzę.
A.
Dlatego trafię. Nie jestem taki skuteczny. Nawet swoje.
No, tak właśnie.